Witam wszystkich, a w szczególności panów serwisantów z serwisu RG Media, z autoryzowanego serwisu Motusa. Nagrywam ten filmik celem ukazania usterki związanej z przyciskami w hulajnodze, ponieważ no niestety nie udało się go potwierdzić panu serwisantom przy ostatniej wizycie. Tak więc tłumaczę. Mamy dwa przyciski odpowiedzialne za wybór trybu jazdy. Jeden tryb Eco i Turbo, drugi przycisk odpowiada za wybór ilości silników. W tym położeniu powinien pracować jeden silnik w trybie Eco, natomiast gdy wciśniemy manetkę, widzimy na prędkościomierzu 39 km na godzinę. Gdy wcisnę przycisk, hulajnoga teoretycznie powinna przyspieszyć, powinna wejść w tryb turbo, natomiast jest to tryb Eco, 31 km na godzinę. Tak więc oba przyciski nie działają względem siebie analogicznie. Żeby był tryb Eco i jeden silnik, no to jeden przycisk musi być wciśnięty w teoretycznie tryb turbo, a drugi przycisk musi być wyłączony. Widzimy, że jeden silnik stoi, drugi rzeczywiście się kręci. Natomiast gdy wciśniemy oba przyciski, powinien to być tryb turbo plus dwa silniki. Jeden silnik się kręci, drugi się kręci, czyli przycisk od wyboru ilości silników działa prawidłowo. Natomiast powinien być to tryb turbo, ale tak nie jest. 29 km na godzinę. 29 km na godzinę. Wciskam przycisk do teoretycznie trybu Eco. No a przyspieszamy. Tak więc te dwa przełączniki nie działają względem siebie analogicznie. Mam nadzieję, że ten film wystarczy, aby tym razem potwierdzić usterkę. No bo niestety przy ostatniej wizycie opis tekstowy nie wystarczył, dlatego niezbędny był ten filmik. Dziękuję i pozdrawiam.